Tu za mną stoi Honda GB 350S. Ja cały czas w głowie mam taką piosenkę. Dawno temu był taki zespół, nazywał się Go Naked. Ci, co kiedykolwiek byli w takim pubie Dwa Koła, mogą kojarzyć zespół, jak mogą kojarzyć też członków. I oni mieli taki nośny utwór, w którym głośno krzyczeli w refrenie Honda CB. O, to tu jest Honda GB. Bez samolotów się nie da. U mnie samoloty są zawsze i chyba będą. Honda GB. No właśnie. 21 koni, 29 Nm, 350 cm3, 178 kg wagi. Jeden cylinder. Dużo, mało, źle, dobrze. To jest ciekawy motocykl. To 20 tysięcy kosztuje, więc tani motocykl relatywnie na dzisiejsze warunki. Na A2. Tylko czy to wszystko to jest wystarczająco dużo, czy za mało? Dla Was wystarczająco dobrze? Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym myślicie.